Co byś zrobił, gdybyś w arkuszu maturalnym natrafił na takie właśnie zadanie? Bardzo typowe zadanie na maturze, rozwiąż takie równanie. I jak można byłoby to zrobić tak najszybciej? Rozwiązujemy równanie, czyli pozbywamy się mianownika, tak więc obustronnie mnożymy nasze równanie razy x minus pięć, czyli mamy x kwadrat minus dwadzieścia pięć równa się zero razy cokolwiek, wychodzi nam dalej zero. I co teraz robimy? Oczywiście piszemy, że x kwadrat równa się dwadzieścia pięć, pierwiastkujemy obustronnie to równanie i uwaga, pierwszy moment, gdzie sporo osób popełnia błąd, to jest zapisanie tylko jednego wyniku. Dużo osób pisze, że wynikiem jest po prostu x równa się pięć, ale zapomina też o drugiej możliwości, że x może być równy też minus pięć, więc to jest taki pierwszy moment, gdzie łatwo popełnić błąd. No ale czy to jest koniec naszego zadania? Czy faktycznie rozwiązaniami równania są piątka i minus piątka? Nie, nie policzyliśmy założeń, czyli dziedziny naszego równania. Zauważ, że w mianowniku ułamka mamy wyrażenie z x-em. Ono nigdy nie może być równe zero. Więc możemy napisać, że mamy takie założenie, że x minus pięć nie może być równe zero, bo w matematyce nie wolno dzielić przez zero, czyli x nie może być równy pięć. Tak więc x równe pięć nie należy do dziedziny naszego równania, więc jedynym rozwiązaniem będzie x równe minus pięć i tylko to będzie naszą ostateczną odpowiedzią. Ufam, że teraz już doskonale zdajesz sobie sprawę, gdzie tkwił błąd i wiesz, jak go nie popełnić.